Przedsiębiorca, który chce wybudować krematorium w Boguszowie-Gorcach, nie poddaje się i po raz kolejny złożył do starostwa powiatowego wniosek o pozwolenie na budowę. Mieszkańcy, którzy nie chcą spalarni obok swoich domów, przyszli na sesję Rady Powiatu. Starosta obiecał im, że nie będzie dłużej czekał na uzupełnianie dokumentacji przez przedsiębiorcę. Przypomnijmy, że historia budowy krematorium w rejonie ulic Kamiennogórskiej i Łącznej w Boguszowie-Gorcach, wielokrotnie oprotestowywanej przez mieszkańców, ciągnie się od dwa tysiące siódmego roku. Już trzy razy inwestor, firma P P H U Armii, starał się o pozwolenie i za każdym razem spotykał się z odmową ze względu na zastrzeżenia o charakterze sanitarnym. Znów złożył wniosek, ale został on ponownie odrzucony przez starostwo powiatowe z racji braków merytorycznych. Data, do kiedy przedsiębiorca ma uzupełnić dokumenty, to dziewiątego maja. Spalarnia zwłok ma być zakładem na dużą skalę i spalać dwadzieścia ciał dziennie, czyli ponad siedem tysięcy ciał rocznie, podczas gdy inne krematoria na Dolnym Śląsku spalają około tysiąc pięćset ciał rocznie. Dlatego mieszkańcy okolicznych domów desperacko walczą, żeby zakład nie powstał tuż pod ich oknami, a opozycyjni radni zarzucają staroście, że daje przyzwolenie na to, żeby sprawa ciągnęła się w nieskończoność, przyjmując kolejne wnioski o przedłużenie terminu.
Piece, nie będę ich wymieniał ich nazwy, nie posiadają wbudowanego urządzenia do chłodzenia szczątków, wobec czego szczątki są wygarniane z pieca ręcznie i rozkładane na stole celem schłodzenia przed umieszczeniem w dodatkowej odrębnym kruszarce, młynku. Nad stołem chłodzenia w, projektu, w projekcie przewidziano wyciąg niezbędny do zabezpieczenia procesu chłodzenia, jednak nie ma urządzeń filtrujących i w projekcie nie przewidziano właśnie tego systemu filtracji, który pozwoliłby obniżyć emisję tlenków azotu, tlenku siarki, zawartości pyłów, które będą się wydostawać z tego urządzenia krematoryjnego na zewnątrz. Proszę Państwa, i one będą, będą tym, tymi elementami, które będą zagrażać bezpieczeństwu życia osób, które są sąsiadami tego zakładu.
Jak mówił radny, dioksyny będą emitowane z krematorium przez cały czas. Dodatkowo będzie zagrożenie epidemiologiczne, bo przy spalarni ma być składowisko trumien, a mieszkańcy będą zmuszeni uczestniczyć w całym procesie pochówku, bo będą tam przyjeżdżały kondukty pogrzebowe.
Kwestia planowanych kanalizacji to jest kwestia przyłącza do miejskiej kanalizacji. To jest, to zresztą pan wojewoda tutaj podnosi w tym swoim stanowisku, że dlatego, dlatego to zostało cofnięte.
Jak odpowiadał naczelnik Wydziału Administracji Architektoniczno-Budowlanej i Ochrony Środowiska Starostwa Powiatowego Bogusław Buczyński, na razie te zarzuty nie są zasadne, ponieważ inwestor nie złożył jeszcze nowej wersji projektu i nie wiadomo, jaki on będzie. Może zajdą tam zmiany. Apel do starosty wystosowali również mieszkańcy.
Panie Józefie, niech pan się przestanie bać. Niech pan się przestanie bać był być przeciwnym tej, tej inwestycji, dlatego że gmina Boguszów jest przeciwna. Gmina Boguszów protestuje przeciwko budowie krematorium od dwa tysiące dziewiątego roku. Ja przejrzałem dokumenty wszystkie, tam jest cała masa y, punktów takie, na które mógł się pan powołać i nie, pod, nie podpisywać pozytywnej decyzji o pozwoleniu na budowę, mimo że taką decyzję pan podpisał.
Jak mówił Grzegorz Błażewicz, problemy mieszkańców już się zaczęły, bo na terenie zakładu funkcjonuje prawdopodobnie przechowalnia zwłok i nie wiadomo, czy jest na to odpowiednie zezwolenie.
Usłyszeliśmy też na tej komisji ostatniej, że jest złożony wniosek o kolejne krematorium w Mieroszowie, więc to, ja nie wiem, to ma być jakaś taka klamra spinająca pana karierę, że będą dwa krematoria, jedno będzie w Mieroszowie, jedno będzie w Boguszowie. No w Stanach mają Dolinę Krzemową, my będziemy mieć Dolinę Krematoryjną. Nie wydaje mi się, żeby to było sensowne rozwiązanie, zważywszy, że państwo dzisiaj mówicie dużo o turystyce.
Jak odpowiadał starosta Józef Piksa, sprawa wróciła, ponieważ przepisy się zmieniły w dwa tysiące dziesiątym roku i krematoria usunięto spośród zakładów pogarszających stan środowiska. To wykorzystał właściciel firmy i wznowił walkę. Jak obiecywał starosta, zdanie mieszkańców będzie wzięte pod uwagę, zanim zostanie rozpoczęte jakiekolwiek postępowanie. Mają być najpierw konsultacje społeczne, a projekt ma być udostępniony do wglądu.
Musi być przygotowana prawie nowa dokumentacja i wszystkie uwagi, sprawy, również mieszkańców gminy, będą szczegółowo badane, wzięte pod uwagę, zanim zostanie wydana jakakolwiek decyzja.
Jak mówili podczas sesji boguszowscy radni, na razie gmina Boguszów-Gorce przygotowuje nowy plan zagospodarowania przestrzennego, w którym może znaleźć się wskazanie, że w tym konkretnym miejscu budowa spalarni zwłok jest niemożliwa. Starosta dodał, że jeśli inwestor nie złoży dokumentów w terminie, nie otrzyma zezwolenia i nie będzie kolejnego przedłużenia, ale jeśli złoży, wszystko będzie ponownie rozpatrzone.